Odżywianie z miłością. Strona główna przez książki przez Odżywianie z miłością. Odżywianie z miłością. 30,00 zł. Dodaj do koszyka. Kategoria: książki. Opis. Opis produktu. Autor: Beata Dynowska. Oprawa: miękka. Format: A5. Ilość stron: 168. O autorce. Beata Dynowska, z wykształcenia technik masażu leczniczego, od 18 lat praktykuje refleksoterapię z uwzględnieniem przepływu energii w meridianach i strefach refleksyjnych. W tym czasie uczestniczyła w wielu kursach psychoterapii w zakresie integracji ciała, umysłu i ducha. Ukończyła czteroletni kurs dietetyki według tradycyjnej medycyny chińskiej. Od 10 lat łączy z powodzeniem terapie manualne i oddechowe z indywidualnymi zaleceniami dietetycznymi i ziołolecznictwem. Od 5 lat wykłada podstawy dietetyki i refleksoterapii w Policealnym Studium Psychotroniki im. Juliana Ochorowicza w Krakowie. Opis. Każdego dnia dostarczamy sobie pożywienia, które teoretycznie powinno wzmacniać życie, a co wybieramy, spożywając produkty przetworzone, ubogie w energię odżywczą, błonnik, minerały i pierwiastki śladowe, życie czy śmierć? W poszukiwaniu skutecznych form terapii doszłam do przekonania, że kluczem do każdej z nich jest stan umysłu. To z tej płaszczyzny dokonujemy świadomych wyborów, ale tylko wtedy, gdy wcześniej zdefiniujemy własny system wartości. Oprócz różnych grup krwi, różnimy się między innymi jakością wewnętrzną, którą nazwałam klimatem wewnętrznym. W książce zapraszam do swoistej podróży po owym wewnętrznym świecie, mając nadzieję, że umożliwi ona dobór indywidualnej diety. Pokrewne produkty. Stwardnienie rozsiane, jak odnalazłam nadzieję i drogę ku zdrowiu. 20,00 zł dodaj do koszyka. Rezerwat zdrowia. 37,00 zł dodaj do koszyka. Powrót do życia, o stwardnieniu rozsianym i chorobach nowotworowych inaczej. 27,00 zł dodaj do koszyka. Książka Woda zjonizowana, życie bez chorób. 20,00 zł dodaj do koszyka.